Wsiadaj, bracie, dalej już, to jest dzielny superbus w drogę. Ruszaj z nami. Sami Harry, każdy z nas na przygodę dobry czas wszystkich zapraszamy. Dzielne busy, czy to słońce, czy to deszcz. Dzielnym busem jedziesz, bracie, tam gdzie chcesz.
Autobusy. Wyścigowy Rick. W poniedziałkowy ranek Sami był bardzo podekscytowany. Pan Spektor wysyłał go do Pokrzywkowa na pełen przegląd. Nie będzie mnie przez cały tydzień, a na moje miejsce trafi inny autobus. Pewnie zmienią ci olej.
I może dostaniesz nowy lakier i fotele? Nie wiadomo, czy nie wrócisz różowy.
Do zobaczenia za tydzień.
Baw się dobrze. Uważaj na siebie.
Sami ledwo zdążył odjechać, gdy... Siemanko! Jestem Rick. Pomieszkam tu z wami przez tydzień. Pan Spektor przygotował dla Ricka wiele zadań.
Dobrze.
Codziennie rano trzeba zabierać dzieci do szkoły, a po południu rozwozić je do domów.
Zaraz dostaniesz mapę Chumley. Proszę. Dziś po południu dzieci jadą na basen. We wtorek na mecz. W środę dziewczynki jadą na balet. W czwartek harcerze jadą do ratusza.
Spokojnie. Odsuń się, dziadku. Na razie.
Kogo nazywasz dziadkiem?
Gdy Sami spokojnie jechał do Pokrzywkowa, Rick mknął przez Chumley. Rick dodał gazu i pognał przed siebie. Rick pędził przez miasto, zabierając kolejne dzieci. Gdy zostawiał je pod szkołą, nie były już tak zadowolone jak na początku. Niedobrze mi, nie chcę z nim jeździć. To samo działo się, gdy Rick wiózł dzieci na basen. Identycznie było także we wtorek, gdy Rick wiózł dzieci na mecz. W środę dziewczynki krzyczały przez całą drogę na balet.
W czwartek, gdy harcerze dotarli do ratusza, czuli się tak źle, że nie mogli ustać. Ledwo stoimy. W piątek już żadne dziecko nie chciało jeździć z Rickiem. Chodziły do szkoły na piechotę. Nikogo nie ma? Co się dzieje? Wcześnie wróciłeś. Nikt mnie dziś nie potrzebuje, więc chyba pojadę do mojej zajezdni. Cześć wam!
Ten autobus jest szalony, powinien trochę przystopować.
Nagle zabrzmiał znany wszystkim dźwięk. Wróciłem!
Witaj, mały.
Błyszczysz się jak nowy.
I silnik pięknie ci pracuje.
Tęskniliście? Tak, a twoi pasażerowie chyba jeszcze bardziej. Stefani miała rację. W poniedziałek wszystkie dzieci z radością przywitały dobrze im znany autobus. Hurra, to sami! Witaj z powrotem! Cieszę się, że z wami jestem. Trzymajcie się!
Dzielne busy, sami Harry, Susan, reszta też. Dzielnym busem możesz jechać dokąd
Wersja polska na zlecenie Charisma Entertainment Group, Studio Eurocom. Tekst Michał Urzykowski. Czytał Cezary Kwieciński.